Wczoraj widziałem na Twitterze, że Cyberpunk posiada takie modyfikacje, które wręcz z niego tworzą grę bardzo podobną do tak zwanego Unrecorda, czyli tej fotorealistycznej strzelanki, czyli bodycam style. I tam się ludzie przerzucali tym, że no zdecydowanie Cyberpunk na modach jest lepszy niż Wiedźmin na modach i tak dalej. Na Twitterze wojna rozgorała. Ja tego nie klikałem. Dzisiaj to klikam pierwszy raz. I to jest, moi drodzy, Cyberpunk, tak. To jest Cyberpunk. What the f***? Patrzcie to! Kurde, nie? Mega w ogóle coś... No jak te pierwsze ujęcie to w ogóle nie wyglądało jak cyberpunk. Tu już wiadomo. Tu już widać. Ta roślinność też. To jest fake, co? To jest prawdziwe czy fake? To wygląda, jakby to ktoś po prostu zrobił wideo wystylizowane na modyfikację do cybera.
How about you come on out and let's talk?
Cyberpunk? Jak prawdziwość. Cyberpunk jak prawdziwość.
Come on, punk. Come to Papa.
Pa. Okej.
Look, no hard feelings.
O kurde, dobra, to może być fajne. To jest inna broń? No, filtry są inne.
そいつをやっちまえ。頭を使え。ああ。
Czekajcie, ja w to nie wierzę. Ja muszę to zobaczyć. Bo to jest face tracking. Okej. Czyli to jest mod gameplay, real life graphic combat with face tracking, czyli jak ktoś rusza w głową, to rusza w tym. Okej, czaję. Playing the V R fantastic experience, running czterdzieści dziewięćdziesiąt X, graphics mod, reshade. Czyli to jest zestaw, to jest w ogóle zestaw modyfikacji różnych na odpowiednich ustawieniach. Immersive per, first person, czyli to jest możliwe, że to nie jest fake, to jest, to jest naprawdę, tylko ktoś tutaj tak odpisował na tylu modach to wszystko razem. Okej. Okay. <laughs> Okej. Bandit, nie no, ten pierwszy, powiem wam, że to, to ten pierwsze to zrobiło największe wrażenie. Tu już się teraz przyzwyczailiśmy trochę, nie? Teraz nas przyzwyczaił ten filtr i ta grafika oraz ten system właśnie poruszania się. Ale ten pierwszy moment to naprawdę robił efekt wow. Patrzcie. Tu wam ten pierwszy moment, zobaczcie to. No tutaj jeszcze dodatkowo weszły te ruszanie głową, nie? Czyli face tracking i ruszanie tą kamerą, tak jakbyście głową się rozglądali. To dodało bardzo dużo efektu, nie?
Dobra. Ten screen jest mega, pokaż. No, tak, tak. No, to wygląda... Hmm. Jest ten moment tu. O. Spoko. Dobra, to co? Cyberpunk jak prawdziwość. Nie wiem, no, czy byście grali na takim cyberpunku. Na pewno, ja wam powiem tak, tutaj rozgorzała dyskusja odnośnie realizmu, że realizm psuje feeling z gry. Eee, często tak się zdarza. Przez wiele lat, widząc dwuwymiarową grafikę pikselową, chcieliśmy, aby gry dążyły do fotorealizmu. dwadzieścia lat temu to wtedy dla nas ta grafika już była szczytem wtedy, bo o Boże, to już jest niemożliwe, gra już nie może wyglądać lepiej, nie? Lara Croft sprzed dwudziestu paru lat, przecież już wtedy, jak zamiast trójkątnych cycków miała już trochę zaokrąglone, to już się podniecali wszyscy, kurde, ale super laska, no prawie jak prawdziwa, nie? Wiecie, to zawsze marzenie tego fotorealizmu było uzyskanie jak najlepszej grafiki, która bardzo mocno przypomina. I tutaj bardzo dobrym przykładem są wszystkiego rodzaju symulatory, że jeśli chodzi o gry, to jeśli chcesz zrobić grę, żeby była na maksa realistyczna, czyli żeby odzwierciedlała prawdziwe życie jeden do jeden albo bardzo zbliżoną wersję tego jeden do jeden życia, to będzie grą nudną i nie będzie atrakcyjną, bo dźwięki w prawdziwym życiu nie są tak fajne jak na przykład w filmach i grach, bo one są sztucznie zboostowane. Niektóre czynności, które się robi, nie są tak fajne, dynamiczne i proste, tylko skomplikowane i długo yy, trwające, monotonne. Dlatego gry nie mogą yy, dążyć, znaczy mogą sobie dążyć, ale nigdy najlepszego, najlepsze gry nie będą grami yy, realistycznymi w stu procentach, najbardziej oddanymi realizmowi. To, to takie gry nigdy, moim zdaniem, moje zdanie, nigdy nie będą tymi najlepszymi grami, bo jednak po to są te gry, żeby skrócić pewne drogi, żeby pewne rzeczy ułatwić, żeby pewne rzeczy zrobić lepiej niż w prawdziwym życiu, żeby zrobić je atrakcyjniej. Po to też są filmy, nie? Żeby marzyć, żeby stworzyć iluzję pewnych sytuacji, które w prawdziwym życiu, no niby mogłyby się wydarzyć, ale nie jest to takie łatwe do uzyskania. Więc w skrócie, gry muszą mieć ten balans, moim zdaniem. Dobrym dowodem na to są gry, które są zajebiście ym, dopracowane, są realistyczne, są robione przez naprawdę wiele lat, ale jakoś dziwnym trafem nie cieszą się największą sławą i nie są najpopularniejszymi. Więc wtedy to na przykład ludzie mówią, okej, tworzyli tą grę dwanaście lat, ale mało ludzi, kto chce w to grać, nie doceniają tego ludzie. No bo może co z tego, że dwanaście lat zrobili grę, może ludzie nie chcieli tego w taki sposób, jaki to wyszło, nie? Ty, a może ja powinienem se zmodyfikować to, ale to jest na czterdzieści dziewięćdziesiąt. Nie, ja już nie ściągam nic na komputer, bo to się rozdupcy mi ten komputer cały. Dobra, tyle.